Wyjście z pandemii koronawirusa nastąpi w 4 etapach, zapowiedział dziś wieczorem premier Mateusz Morawiecki.
Zdejmowania pewnych obostrzeń. I tak w ramach tego całego zestawu powrotu do nowej normalności, czyli nowej rzeczywistości gospodarczej, mamy przede wszystkim kilka takich etapów.
W tej chwili trudno powiedzieć, w jakiej perspektywie czasowej to nastąpi. Pierwszy etap już w poniedziałek, kiedy zniesiony zostanie zakaz rekreacyjnego przemieszczania się. Oczywiście będzie to możliwe jedynie w maseczce.
Po pierwsze, otwarcie lasów i parków.
Zmienione będą też zasady dotyczące liczby osób korzystających jednocześnie ze sklepów.
Po pierwsze, otwarcie lasów i parków. Przy czym nie traktujmy tego jako zaproszenie do niekontrolowanej rekreacji, do bardzo szerokich wyjść. To raczej ma być zwiększony komfort zdrowia psychicznego dla ludzi i tak do tego podchodzimy. Po drugie, złagodzone przepisy w handlu. Handel jest bardzo ważny. Dzisiaj zaopatrujemy się w artykuły pierwszej potrzeby, w artykuły żywnościowe, oczywiście sanitarne. I tutaj chcemy też nieco zliberalizować te zasady, a mianowicie w taki sposób, żeby w sklepach do 100 metrów była możliwość obsługi 4 klientów na jedną kasę, a w sklepach powyżej 100 metrów 15 metrów kwadratowych i jedna osoba na 15 metrów kwadratowych.
Kolejny etap na drodze do powrotu do normalnego życia zakłada otwarcie sklepów budowlanych w weekendy, hoteli i innych miejsc noclegowych.
Zwiększony komfort zdrowia psychicznego dla ludzi i tak do tego podchodzimy.
Będzie można także skorzystać z bibliotek, muzeów i galerii sztuki.
Po drugie, złagodzone przepisy w handlu.
W trzecim etapie zaplanowano otwarcie restauracji, ale z ograniczeniami, zakładów fryzjerskich i kosmetycznych, a także galerii handlowych.
Handel jest bardzo ważny. Dzisiaj zaopatrujemy się w artykuły pierwszej potrzeby, artykuły żywnościowe, oczywiście sanitarne.
Będą mogły odbywać się również wydarzenia sportowe, ale bez udziału publiczności. Do szkół będą mogli wrócić uczniowie.
I tutaj chcemy też nieco zliberalizować te zasady, a mianowicie w taki sposób, żeby w sklepach
Ostatnim etapem będzie otwarcie m.in. teatrów, kin, siłowni i klubów fitness.